Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w G T A trzy. W dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać kolejne misje dla Raya Machowskiego oraz pierwsze misje dla brata Asuki Kasen, Kenjiego Kasena. Zapraszam do oglądania. Kolejną misją, w której to kontynuujemy perypetie Raya, jest misja Evidence Dash, czyli po polsku Goniąc dowody.
I know a real important man in town, a soft touch with, uh, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them. He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him at a morgue party or something. The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out. When you've got it all, leave it in the car and torch it. We're both gonna do pretty well out of this, kid.
Tak, oczywiście ten wpływowy człowiek pojawi się w dalszej części fabuły. Będzie nim Donald Love, moi drodzy. Ja sama tego nie wiedziałam, dopóki nie obejrzałam kilku gameplay z Liberty City Stories. Tak, w których to okazało się, że Donald Love ma pewne makabryczne upodobania względem e, reszty ludzi. Więc wspomniana impreza w kostnicy <laughs> tutaj absolutnie mnie nie dziwi w jego przypadku, po tym, co ujrzałam w Liberty City Stories odnośnie tej postaci. Mamy tutaj za zadanie oczywiście z tego samochodu wyciągnąć dowody. Musimy po prostu w niego kilka razy uderzyć, żeby te dowody wypadły. Oczywiście wzrasta nam tutaj liczba pościgu policyjnego. Pakietów dowodów jest sześć. Tak, niestety policja tutaj mi nie ułatwia tego zadania, jak zwykle. Ale myślę, że sobie jakoś poradzimy. Chociaż ten Bobcat, powiem Wam, jak na samochód, który dość często się przewraca, <laughs> przynajmniej w moim przypadku, jedzie dość szybko i dość yy, umiejętnie, powiem Wam. O, teraz, teraz kogoś walnął, ale tak generalnie jedzie dość dobrze. O, dobra, drugi. Na szczęście tutaj nie musimy wychodzić z samochodu, żeby zebrać te pakiety dowodów.
O, dobra, trzeci. Zablokował się. Czwarty. Jeszcze dwa. O, ale nam skoczyły pięknie na pakę. I ostatni. Tutaj ocieranie o ten samochód e, niestety nie działa. Musimy go naprawdę troszkę uderzyć, żeby on te dowody zgubił z tej paki. No tutaj się troszeczkę teraz wdaliśmy jakiś trójkąt bermudzki, ale finalnie ostatni pakiet dowodów został zgubiony. Zostaw za samo, e, dowody w samochodzie i podpal wóz. Mój wóz zaraz sam się podpali. <laughs> Generalnie. Także nie będę musiała go nawet tutaj po-, podpalać za dużo. Po prostu sobie do niego strzelimy. Oj, i po sprawie. Jeśli spojrzycie teraz na radar, zobaczycie, że od razu po tej misji Evidence Dash, czyli goniąc dowody, pojawiła nam się tutaj na radarze, y, literka D, czyli ikonka misji dla Donalda Love'a. Więc to tylko potwierdza tezę, że owym wpływowym człowiekiem o makabrycznych zainteresowaniach był Donald Love. A my lecimy sobie już na kolejną misję dla Raya Machowskiego. Zostały nam jeszcze w sumie trzy misje dla niego, w tym dwie, które dostępne są dla nas od razu. A następną misją będzie misja na ryby, czyli Gone Fishing.
I think my partner's a rat. We gotta shut him up permanently. He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights. Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk. I want him sleeping with the fishes, not eating them.
Ta misja bardzo przypomina misję Paparazzo na dnie, z tą jednak różnicą, że tutaj ten gościu, który jest partnerem w policji Raya Machowskiego, jest o wiele szybszy, a przynajmniej jego łódź jest o wiele szybsza. Musimy sobie oczywiście podjechać tu na molo, tak jakbyśmy jechali do Asuki.
Płyń do latarni morskiej i załatw partnera Raya. Generalnie zobaczymy, jak pójdzie mi tym razem. W przeszłości bywało tak, że musiałam naprawdę gonić go przez dłuższy czas i czasami on dopływał do plaży tam koło posiadłości Salvatora Leone. Tam wysiadał z łodzi i trzeba było go dalej gonić na piechotę. Zobaczymy, czy dzisiaj uda mi się go załatwić troszeczkę szybciej. On jest też tutaj troszkę trudniejszym przeciwnikiem niż ten paparazzo, z tego względu, że ma on granaty, którymi uprawia <laughs> no, takie kłusownictwo, można by powiedzieć, bo on nawet nie łowi tych ryb, po prostu wrzuca granat i ryby same na powierzchnię wypływają. No właśnie. Tutaj nas zręcznie wyprowadził w pole. Jak im bliżej jesteśmy, tym większe uszkodzenia tutaj mu zadajemy. A myślę, że będzie dobrze, bo już prawie pasek się zapełnił, już zaczął płonąć. On tu takie beczki wyrzuca, jeśli w nie wpłyniemy, to też nastąpi eksplozja, ale jak widzicie, poszło całkiem sprawnie. I ostatnia misja dla Raya, a przynajmniej dopóki nie odblokujemy Shortside Vale. I będzie to misja Plaster Blaster, czyli dokończyć dzieło.
You useless bastard! You totally messed up! My ass is on the line, and you can't even kill a goddamn fly! I paid you good money to kill that witness, and he ain't dead! And today he's gonna make a federal deposition. He's being moved any second now from the Carson General Hospital up in Rockford. If he squeals, I squeal!
Mm, Ray nam się tutaj troszkę zdenerwował, ale to nic. <laughs> Musimy po prostu tego świadka, który miał naprawdę dużo szczęścia, <laughs> wykończyć już do końca. Jak zobaczycie, on będzie cały, ale to cały w bandażach i w gipsie <laughs> chyba. No ale wyszedł cało, wyszedł cało, mimo że, że rozwaliliśmy ten samochód podczas tej misji uciszyć kapusia. Naprawdę <laughs> w spektakularny sposób i granaty, i wszystko wrzucone do mieszkania. Samochód rozerwany na strzępy, gościu rozerwany, ale jakoś go poskładali i wiozą go teraz karetką. A my mamy za zadanie tą karetkę rozwalić i jego wykończyć. Tak jak widzicie. O, wypadł, już wypadł! <laughs> Tak jak widzicie, on tutaj wygląda jak jakaś taka mumia. W ogóle policja na niego teraz najechała. U. Ja chyba sobie wysiądę. W sumie, bo boję się, że mnie tutaj policja... Zobaczymy granaty. Już nie pamiętam, coś na niego nie działało. O, chyba na niego działają jednak granaty. Tak, niestety policja mi tu nie daje żyć. <laughs> Zobaczymy, kto szybciej umrze, on czy my. A może koktajl Mołotowa? U! Jeszcze trofeum jakieś wpadło, pełna artyleria. U! Zgon. Tak, taronowanie go chyba nie przynosi za dużo. Muszę go po prostu rozwalić granatami, mi się wydaje. Tak, gościu tak odporny. No i przy okazji jeszcze rozwalać policjantów, bo niestety <laughs> za ostatnim razem mnie zabili. Muszę ich niestety tutaj rozwalać. Ich jest też dużo. W ogóle nie przebiją tak grubej warstwy gipsu. No dobra, no to daj, da, dajemy granaty. O, może jeszcze jeden? I już koniec? Czy jeszcze nie? Dobra, jest git. <laughs> Za drugim razem, ale się udało. Gościu tak odporny, że nawet kule nie przebiły te, tego pancerza, ani ogień, ani woda, ani nic. I lecimy z pierwszą misją dla Kenjiego Kasena, który jest bratem Asuki. Spotkaliśmy go już jakiś czas temu, jakieś dwa odcinki temu, kiedy wykonywaliśmy misję właśnie dla jego siostry.
Kenji jest tak zwanym Wakagashira Yakuzy. Sprawdziłam sobie, co to w ogóle znaczy. Chodzi tutaj o członka Yakuzy, który jest poniżej tak zwanego Oyabuna. A ten Oyabun to prawdopodobnie szef wszystkich szefów hierarchii organizacji Yakuzy. Także Kenji generalnie nie jest jakimś superbossem tutaj Yakuzy. Prawdopodobnie można go porównać do takiego kierownika filii Liberty City, coś w tym stylu. Anyway, żeby już nie tracić czasu, pierwszą misją dla Kenjiego jest Kanbu Bust Out, czyli ucieczka Kanbu.
My sister speaks highly of you, though I'm yet to be convinced that a gaijin can offer anything but disappointment. Perhaps you could help deal with the situation that has me at a disadvantage. Of course, failure has its own disgrace. A Yakuza Kanbu is in custody awaiting transfer for trial. He is a valued member of the family. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point.
To jest jedyny w sumie pracodawca, z którym Claude, witając się, robi ukłon, więc jakby tutaj mamy taką sytuację, że Claude nauczył się, jakie jest podstawowe powitanie wśród Japończyków i tutaj je właśnie stosuje w przypadku Kenjiego. Kenji generalnie nie jest najmilszym z pracodawców, jakiego mamy tutaj w całej grze, ponieważ często się odnosi do Claude'a w taki lekceważący dość sposób. Można to wyczuć z jego głosu, a, a także z jego słów. No ale uważa się troszkę chyba za lepszego. Tak, tak mi się wydaje, takie mam przynajmniej odczucie. W tej misji musimy odbić członka Yakuzy z aresztu, tego tutaj właśnie, który się znajduje za tą bramą. I w tym celu ukradłam właśnie policyjny radiowóz. Tylko zanim jeszcze to zrobimy, to potrzebujemy czegoś mocnego, co mogłoby rozwalić ścianę tego komisariatu, a konkretnie tą ścianę, za którą znajduje się cela tego członka Yakuzy, którego mamy odbić. Tak więc musimy sobie tym radiowozem tutaj do Newport podjechać, w miejsce tego parkingu, który między budynkami się znajduje. Tam obok znajduje się również Pay'n'Spray, jak i filia <laughs> zakładu bombowego eight balla. Nie wiem, jak to nazwać.
Mamy taką na Newport. Mamy też taką na Shortside Vale. I tutaj właśnie musimy sobie założyć bombę, która posłuży do wysadzenia ściany więzienia. Oczywiście nie możemy tutaj jeździć zbyt brawurowo, ponieważ mogłoby to skutkować tym, że sami się wysadzimy. Tak, ja sobie pojadę w drugą stronę od razu, bo, bo tutaj jest za duże zatrzęsienie Kolumbijczyków i tutaj też widzę, że jest po prostu bliżej. Jeżdżenie po terenie, gdzie znajdują się Kolumbijczycy nieustannie nas ostrzeliwujący, raczej nie byłoby dobrym pomysłem. Tutaj na tym terenie występują tylko członkowie Yakuzy, jak i Yardis. Z tego, co tutaj widzicie, właśnie jeden <laughs> z członków Yakuzy padł, uderzony przez członka gangu Yardis. Jeszcze z Yardis nie mamy kosy, to się niedługo zmieni, kiedy wykonamy misję dla King Courtneya. Ale to jeszcze troszkę. Jakieś odgłosy walki w ogóle tu są, nie wiem gdzie, gdzie i kto się bije, może za tym murem. Anyway, aktywujemy sobie bombę i się cofamy stąd, żeby nas nie rozerwało czasami. Twój honor jest związany z Kanbu z Yakuzy, musisz go chronić. Tak, tutaj mamy takie ciekawe graffiti z krwi, a w sumie to plamy krwi na ścianie, takie same jak występują w apartamencie trzy C w Vice City. O, już prawie, prawie nas tu dorwał policjant, który skądś się pojawił, nie wiem skąd. Tutaj w ogóle jest łapówka, więc obniżymy sobie zaraz o jedną e, gwiazdkę ten poziom pościgu. Tak, on Enforcer nie jest również zbyt przyjemnym samochodem do prowadzenia, ale myślę, że damy radę na dwóch gwiazdkach na spokojnie uciec policjantom. Tutaj w tym wątku Kenjiego występuje dużo właśnie takich nawiązań e, do honoru, do ocalenia tego honoru i tak dalej, i tak dalej, które oczywiście są nawiązaniami do kultury japońskiej, do kultury też mafii w sumie japońskiej, bo oni bazują troszeczkę inaczej na innych wartościach niż, niż mafia włoska na przykład. Tak, będziemy musieli się tutaj e, przesiąść do Blisty, tylko nie mogę tak blisko parkować, bo musimy do Pay and Spraya koniecznie e, zajrzeć. Na szczęście Kanbu współpracuje, więc nie ma tutaj problemu za dużego.
I przemalujemy sobie tą blistę. Odstawimy Kanbu. U! No dlaczego? Co tu się stało? Policjanci mi zablokowali wyjazd z Pay'n'Spraya. Nie wiem, dlaczego tylko jedną gwiazdkę mi zabrało. Wow. Jeszcze raz. Dobra i... Okej, tutaj nie ma nikogo w tym radiowozie, więc nie dostanę gwiazdki. Chyba było to spowodowane tym, że wyjeżdżając z tego garażu Pay and Spray nieszczęśliwie po prostu znowu bombnęłam w policję po raz setny. No ale jak widzieliście, oni mi centralnie podjechali tutaj po, pod wyjście z garażu, więc nie miałam tutaj dużego pola manewru, żeby ich ominąć. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Już prawie mnie aresztowali, już było blisko. Jak sami widzieliście, ta misja nie była wielce trudna. Odstawiamy Kanbu do Hyaku Dojo.
金玉みてえな匂いすんな、この野郎。
Coś do nas powiedział, ale to chyba było po japońsku. I lecimy sobie na kolejną misję u Kenjiego. A kolejna misja u Kenjiego nosi nazwę Grand Theft Auto, czyli taką samą jak cała seria tych gier.
It is impossible to overestimate the importance of etiquette in this line of work. To my eternal shame, a man once did me a favor, and I've never had the opportunity to repay his kindness. The man's weakness is motor cars, and he has requested that we acquire him certain models for his collection. Needless to say, we must give him the cars as a gift to repay the debt that I owe him. You must obtain the cars on this list and deliver them to a garage behind the car park in Newport. My honor demands it.
Tak jak mówiłam, honor, honor, honor to jest tutaj mocno podkreślane w tych misjach u Kenjiego. W międzyczasie zmieniłam sobie samochód z Blisty na Banshee. Jedynym tutaj utrudnieniem tej misji jest oczywiście czas, nie możemy sobie tutaj jeździć jakbyśmy chcieli, a drugim jest fakt, że nie możemy uszkodzić tych samochodów i niestety u mnie różnie z tym bywa. Czasami mi się zdarza, jak sami wiecie, bombnąć gdzieś yy, i przywalić, przydzwonić i nie wiem jeszcze jakie epitety można tutaj na to wymyślić. Więc postaram się, I'll try my best, ale czy coś z tego wyjdzie, to zobaczymy. Na szczęście Pay and Spray jest zlokalizowany od razu przy tych garażach, do których mamy dostarczyć te samochody. Pay and Spray jest zaznaczony na różowo, podczas gdy samochody są zaznaczone na bordowo. Jak widzicie, mamy niecałe pięć minut. Generalnie jeśli zrobię wszystko z planem, nic nie pójdzie tak jak iść nie powinno, to ta misja będzie zaliczona w bardzo krótkim czasie. Czasami mi się też zdarza tutaj, że po prostu Kolumbijczycy, którzy jak wiadomo ostrzeliwują nas za każdym razem, uszkodzą mi po prostu ten samochód. Też tak się czasami zdarza. Standardowo nie mamy tu żadnego samochodu oprócz Blisty. No tutaj jeszcze stoi Enforcer z zeszłej misji, którego tu zostawiłam, ale żeby czymś podjechać, to musimy niestety tą Blistę tutaj sobie zagarnąć. Pierwszym samochodem był Stinger. Drugi samochód tutaj jest na tym parkingu. Ja sobie od razu wysiądę, żeby już nie objeżdżać tego całego terenu. Drugim jest Infernus. Pojadę sobie od razu tutaj tą stroną, żeby nie napotkać tych Kolumbijczyków problematycznych dla nas. Generalnie przez tą obecność Kolumbijczyków niektóre tereny w Liberty City są prawie nieodwiedzane przeze mnie, tak jak Cedar Grove na Shortside Vale na przykład. Albo właśnie teren budowy, no tak. I troszkę stuknęła mi już. I już do Pay and Spraya. No i muszę się troszeczkę tutaj streszczać, bo w sumie dwie i pół minuty, a jeszcze jeden samochód trzeba odprowadzić. I podwędzimy sobie kolejną blistę. Dwie minuty mamy.
Troszkę na styku to prawdopodobnie będzie, ale... I tutaj nie bardzo jest ulokowana, e, ulokowany ten ostatni samochód. No jak widzicie, Kolumbijczycy tutaj nieźle nawalają. Prawdopodobnie nie, nie uda mi się go przetransportować bez uszczerbku, ponieważ jesteśmy tutaj pod nieustannym ostrzałem. Nie wiem, dlaczego w ogóle w tej misji jest timer. No bo dobra, Kenji tam się zobowiązał komuś te samochody dostarczyć, żeby uratować swój honor i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek nie rozumiem, dlaczego w sześć minut te samochody mają zostać dostarczone. Jakby nie jest to tutaj wyjaśnione. Ja już oczywiście nie dbam tak bardzo o ten samochód, żeby go nie uszkodzić, bo i tak Kolumbijczycy go ostrzelają, więc nie ma tutaj sensu się z nim za dużo pieścić. Yy, jedziemy do Paint Spraya i zaraz do tego drugiego garażu misja będzie zaliczona. Staram się tu bardzo <laughs> delikatnie, żeby przodem nie uderzyć. No i mamy dwadzieścia pięć tysięcy. I to była druga misja dla Kenjiego Kasena. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Skończyliśmy sobie tu wątek Raya, przynajmniej na razie. Ray jeszcze powróci zaraz, gdy odblokujemy wyspę Shortside Vale, a co stanie się relatywnie niedługo. I rozpoczęliśmy sobie wątek fabularny brata Asuki Kasen, Kenjiego Kasena. Jeśli ten odcinek Ci się spodobał, będę niezmiernie wdzięczna za zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, abyście byli na bieżąco z nowościami na moim kanale. Do następnego, trzymajcie się, cześć!